Dzień dobry YouTube. To jest taki stały motyw, że zawsze po zapowiedziach czytamy te patch notes razem z Jakubem. Zawsze mówię, że traktujcie to jako podcast. Nie, nie traktujcie tego jako podcast. Musicie patrzeć na ekran, bo my będziemy czasami mówili coś o to zbufali, tamto znerfili i tym podobne, więc nie traktujcie tego jako podcast. Zawsze tak mówię, <laughs> że traktujcie, ale tym razem tego nie powiem. Nie będziemy czytali każdego jednego skilla, czasami będziemy się do czegoś odnosić, co jest na ekranie, więc no tak to będzie wyglądać. My sobie całe przejrzymy, nie wiem ile ich jest, nie wiem ile to zajmie, to będzie nieobcięty V O D. Sprawdzimy na samym, samym początku dwie rzeczy, które najbardziej nas ciekawią i wtedy sobie przejdziemy dopiero do czytania tego po kolei. Będziemy omijali niektóre rzeczy, jak na przykład rozpisane quale, no bo to już wiemy, jakie zmiany w mechanikę ligową, to też ominiemy. Będzie kilka omijanych rzeczy, więc skrót z ogólnie czytania patch notów również się pojawi. Jak najszybciej będę mógł go skleję, nagram i wrzucę w ośmiominutowym filmie dosłownie, w którym opowiem, które buildy albo które mechaniki zostały znerfione, a które dostały buffa. I jest ze mną dzisiaj Kubuś, jak zawsze. Cześć Kuba.
Dob- Dobry wieczór.
<laughs> Dobry, dobry wieczór. Dobra, po pierwsze dwie rzeczy. Ja wpisuję dwie swoje. Spark.
Daj Steamka.
Nie ma. Nieruszony Spark. Zupełnie. I druga, Energy Blade to było? Nie ma. Nie ruszyli Energy Blade'a ani Sparka.
Dobra, wpisz F R S Edge i tyle w sumie.
Ephemeral to było?
Wpisz Edge, Edge, to będziesz miał.
Nie ma.
Aha.
Coś jeszcze?
Gdzie?
Jakiś drugi? Nie wiem.
Na ten moment nie ma. Dobra, lećmy po kolei.
Dobra, ale jeszcze może zobaczmy tylko tego.
Czaty bez...
Zobaczmy jeszcze jedną rzecz, w sensie Trickster? Jest. Dobra, to nie jest, tego nikt nie grał. To jest w sumie whatever.
To nie jest dużo.
Tu znerfili mu o pięć procent obrażenia taken. Okej, to mu dużo znerfili. Będzie mógł być z-, zatrzymany w końcu, bo wcześniej on był nie do zatrzymania.
Okej. Okay.
Ale mu oni mu zbufowali defensywnie to.
Ale w ogóle jakie są krótkie te patch notesy. Tak nie czytałem, co jest.
Mi się wydaje, że one są super długie.
Są w chuj krótkie.
Dobra, przejdźmy. Zobaczmy, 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 co tutaj mamy. No to są ligowe rzeczy, nie będziemy czytać. Tu są wszystkie rzeczy, które dodali. Strzałki, strzałki. <laughs> Dobra, oni to wszystko pokazali, nie? W sumie. Wall of Force.
Ale bez liczb. Dalej.
Projectile, które mogą chainować, mogą kolidować z tym tym. I chainuje się w pobliskich wrogów. Jakbyś dał na kabeku chaina, to on najpierw padnie w ścianę, a nie wybuchnie. Eh, dobra, no tu, tu potrzeba liczby. dwadzieścia nowych uników, czyli standard. Nowe wandy. Cannot roll a Ouu, to jest zajebiście ciekawe.
Ten Rollercoaster Mon... O!
To jest bardzo fajna zmiana. Sześć nowych ring baz. Ring ringi, no cokolwiek one dają, to i tak nie ma tutaj żadnych liczb. Pięć nowych div card, okej. Są augi lepsze, regale, exalty i te są do graftów. A są Heinous Trade w akcie szóstym dopiero. No to zrozumiałe w sumie.
Ale to tak jak jest w dwójce chyba tego.
Tak, no tutaj są Invin Trade, no to wiemy. Esencje mopki.
To było...
Pięć nowych staszy, affiliate'ów, inkubatory, reporty, rytuale, Sanctum Tome, researche i settlers itemy.
Inkubatory, to jest fajne.
Spoko.
Nowy tab w fragmentach będzie, na Betrayal fragmenty i na medaliony i Allflame. Też spoko. No dobra, Bloodlines. No to dowiemy, że dodali nowy Bloodline ten, będzie ich dziesięć i one szerują punkty.
No i nic konkretnego.
No, nic konkretnego. Nowe części na Ubery, sto siedemnaście. Firma nowe bossy. Sirusa, Incarnation of Dreada. Nie potrzebujesz czaru i Atziri. To jest ciekawe.
Ale spoko, bo jakby Atziri było irytujące przez to, że musieli swapować na ref.
Czyli teraz wymagają na inwitacji też w ogóle tych Street of Lies i Country of Wasting, czyli tych bossów. T siedemnaście map modifier teraz dają item rarity, item quantity i pack size. Uuu, ale nerf poszedł na T siedemnaście. Mody z T siedemnaście nie dają już te rarity, quanta i tego.
Dużo więcej currency czy czegoś.
Ale mogą mieć teraz po osiem modów.
Ale to i tak jest duży nerf.
Nie ma hardów. Wyjebali.
Czyli farmienie Abyss Map, Blight Map.
Zabili, zabili Abyssa. Nie ma go, nie ma już hordów. I nie ma już additional mobów z wave'u. To jest nerf na tą Kaśkę pojebaną. Riski zlimitowane do jednego. Wow.
Jeśli chodzi o farmę, to jest tak duży shift.
No, co wróciło? Coś ciekawego? Buriale wróciły. Dobra, co wyleciało? Bo Lookout spoko, Moongazer spoko. Wyleciało coś fajnego?
Chyba nie.
Formation wyleciało, no.
Malformation dla ciebie i tyle.
A tak to spoko. Ale chyba coś wróciło takiego zamkniętego. Forking River chyba było zamknięte. O, Infested Valley wróciło. To jest ciekawe.
Spoczko.
Oczywiście poszedł shuffle lokacji, no to jest standardowe. Zmiany z Panteonem to jest normalne, to jest no whatever. No nie ma breachowych tych, no to wiemy. Zabrali więcej tego.
O, to dużo zmiana. Z Azurytem.
Wywalili Azuryt, o kurde, ale delwiarze to the moon po prostu.
No, tam ceny rekom- rezonatorów.
O Jezus Maria. Resonator jakby teraz po dziesięć C sztuka małe. To jest ogromny buff dla delwiarzy. Okej, więcej rarów na mapach, więcej magic mobów, więcej pack size'u na mapach.
I nerf środkowego Willa.
No dobra, to jest o dwa rarity, tam bardziej o quanta chodziło, jak wchodziliś na środek, żeby kilka zdobyć.
Hmm.
League Changes. Nie można ulepszyć uników.
Ale pytanie, czy mm, niżej nie mamy coś, że są zmieniane te breachowe uniki?
Gold Reward Roomy, nie ma w ogóle breachów na tym.
Nie ma Valbreacha.
Un, o, wywalili Vaal Breacha, no to max level, haste, otwieranie to jest spoko. Że muszą być to high to jest bardzo duży nerf w ogóle, to jest śmieszne, bo to była mechanika, którą używali speedruna w, na H C K u, na Twin Crown, żeby dostać piętnaście leveli na samym początku, a wywalili to.
Na Twin Granat. Ale to jest głupie, bo to był taki bardzo fajny dodateczek.
O, medaliony będą częściej lecieć. Less likely to high rarity divination card, znerfili Graviciusa.
A one, on już się wydało znerfiony w ogóle teraz, na trzy dwadzieścia sześć.
O kurde, jaka to jest ogromna zmiana.
Uuu.
To jest porąbane.
Harvest Reforge Jump Roll Attack.
To jest bardzo dobra zmiana.
Ale pytanie, czy, czy, czy to działa z Prefix cannot be changed też? Chyba tak.
Tak, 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 tak. To będzie, bo to jest ten. Will now respect modifiers on item with restrict modifier types. To właśnie o to chodzi. To jest pojebane. Będzie dużo łatwiej crafcić to za pomocą, bardzo silne to się wydaje. Tańsze rolowanie, no jakby whatever.
O, Gi- Gigantic Rogue Exile. To jest duży też nerf.
Uuu, to jest ogromny nerf, kolejny. Jezu, jakie tam ciosy poszły. Oni zabrali giantiki, które się respiły na rytualną. No to było O P strasznie, nie?
I to na tym ludzie farmili chyba skóry i niebieskie itemy.
Tak, Fracture mody. No tutaj wesele poszły się walić, bo te wesele niektóre były bardzo drogie.
Z,
Bardzo tu, tutaj bardzo endgame było polecieli.
zmiany farmienia bardzo się, jakby farma bardzo się zmieni.
A to spoko z jednej strony, ale z drugiej strony zabiera trochę endgame'u, takiego, który wymaga od ciebie stworzenia silnego buildu.
No. Ale jakbyś patrzył znowu z drugiej strony znowu, to jest wyrównanie top zarobków do jakichś takich bottom, gdzie rozstrzał między Alch and Go a absolutnym full juice'em był gigantyczny.
No, to na pewno, nie? O, fajnie, że debuff sto procent faster nie działa już na Drowning Orby. Uff, uff.
Uuu, uhu.
Wow, spell suppress nerf dziesięć procent, to jest sporo.
To jest duże. Jedna piąta.
I na pewno tak.
Okej, no i to jest pod Ascendancy dodatkowym ringiem zmiana stricte.
Mhm. O, to tak. Mnie nie potrzebuję aku. A rzeczywiście.
A to już było mówione.
No to jest spoko, to jest w PoE dwa to wprowadzili, w PoE jeden tego nie było.
Mm, a no tak.
A to dużo zmienia, bo musieli chyba nawet gdzieś tam w accuracy. Chain Hook dostaje buffa. Dobra, teraz ciekawe zmiany. Chain Hook dostaje buffa. Cyklon dwadzieścia procent więcej damage'u na każdym levelu gema?
I Transverse też.
No to sporo. To jest fajny buff.
Mm.
Bladefall dużo większy crit chance.
Ale to nic nie zmienia w sumie.
Nie, okej. Okay. Prismatic Clones. dwadzieścia procent nerfa dostały.
Okej, ale bombarding jest ważny.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy to jest i duration.
O kurde. Z dwudziestu na pięć?
Więc
Oni zabili Bamę tak po prostu?
w sensie, no jak wydłużysz duration, to i tak będziesz miał pewnie trzy, ale no to jest.
Duży buff na Bone Shotterze, bardzo duży. pięćdziesiąt procent więcej obrażeń z tych more damage'u.
Mhm.
Vacation. Nie ma już...
Okej.
Mm, spoko. Base crit. Dark Pact dostaje dużego buffa. Kurde.
Na minionach tylko, tak naprawdę, bo to jest dużo.
Tak, ale to jest sporo, bo to użyłeś na bossów, nie?
I to jest pięćdziesiąt procent more damage'a z tego.
To, to jest naprawdę dużo, a on, on potrafił bić. Elemental Heal jakiego buffa dostał. Prawie pół metra więcej.
Ale to jest na melee tylko. Bo pamiętaj, że teraz
Tak, tak, to jest, pół, to jest mela. Explosive Concussion. Ile nerfa?
yy, jedna trzecia, ale zasługiwał.
Bardzo dużo. Ale, ale go uwalili. Dostał dużo większe numerki, jeśli masz potki. I to takie naprawdę potężne numerki. Ale bez potek jest... Ale to powinno tak działać generalnie. To powinno wyglądać w ten sposób.
Ignite wygląda ciekawie teraz.
Yy, właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że Explosive Concussion pod Ignite wygląda teraz zajebiście dobrze.
Z dwieście overtime'u.
To jest dwieście procent, to jest naprawdę dużo.
Overtime'u. No.
I Destruction też dostał nerfy.
I to pewnie podobnie.
No, identycznie. Większe buffy jak używasz flaszek, mniejsze jak ten. Exsanguinate na buffie, ale na tylko overtime. Tutaj to samo. Buff na staffie, którego nikt nie grał.
Hexblast. Mm, dalej.
Whatever.
No nie, no bo oni go tak znerfili, że to nie ma tak.
I to też whatever. I to mam to samo, co mieliśmy z Blinkiem na Mirror.
dwadzieścia procent. Mhm.
Kong.
To samo Pekong.
Uuu, duży nerf.
Uuu, dwadzieścia parę procent nerfa przynajmniej.
A chociaż mm, tu szesnaście.
Dobra, buff na flaszki, buff na flaszki, nerf na ten.
To jest buff w endgame'ie. To jest buff w endgame pewnie, a nerf early.
Może być to. Bouncing dostał identyczną zmianę. trzy procent, tutaj trochę mniej mu dali. Tutaj mu cztery. Dobra, ale mm, no bez potek teraz to będzie lipa używać tych skilli. Tak mocno. Wszystkie te flaszkowe skille dostały bardzo po dupie. Oho, Pyroklast zabity, ale wiesz, czego nie zabili?
Okej, i y, yep.
<laughs> Znaczy nie wiemy, czego nie zabili, bo nikt o tym nie mówił i my też tego nie, <laughs> nie mówiliśmy o tym super głośno, ale Pyroklast nie był też takim dużym problemem, <laughs> bo jest jeszcze drugi trap, który dodaje od zajebania obrażeń.
No. No, drugie miny.
Drugie miny, które kosztują jeszcze mniej.
No. I w większości dają jeszcze, i zazwyczaj dają jeszcze więcej.
I, i, i dają więcej na dużej ilości buildów. Storm Blasty. Może gdzieś tu zaraz będą. R I P.
I, e, ale to samo co Exsanguinate, whatever.
Overtime. Wow, zmienili mu mana koszty Siege Crashowi. Nie no, kurde, come on. Uuu, ta Siege Ballista trzydzieści pięć, ale no, raz ją stawiasz i znika, nie?
Ale to jest, no.
He, Spectral Helix dziesięć procent więcej attack speeda i więcej obrażeń per Pierce. Spectral Throw buff i też z dużymi obrażeniami.
Ale tylko czy to są tak duże buffy?
Nie.
Jakby, żeby to było grywalne?
Nie są. Bo generalnie są, to wszystko jest przyklejone z góry. Fence dostał buffa i dwadzieścia arrowów, to jest duży buff w sumie dla niego. I tutaj to samo, kurde, tutaj pięćdziesiąt procent więcej arrowów i zero przecinek trzy sekundy zamiast zero przecinek cztery, to jest bardzo dużo. Ej, to, to jest bardzo silny skill teraz, na, żeby go używać sobie z tym, z Manaforge'em.
Ma, Manaforge'em, no.
To, to wygląda zajebiście mocno. Can, can now restart up to three times. Nie grałem tym Thunder Taratusem. Ale buff na Winter Orbie, what the fuck?
Winter Orb na zero. Nie, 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 nie. Zobacz dalej.
Okej. Okay.
To, że po prostu szybciej się rampuje, ale finalnie to V D duży.
Wolę ten Winter. No, duży buff.
Bardzo duży. To jest jedna trzecia prawie efektywności i dwadzieścia pięć more.
Oho, widzę już kolejną zaraz linię. Tu więcej. V F O S.
Okej, no i to jest targetowanie, więc V S O S to the ground chyba.
Czyli nie wraca. On nie wraca już. Nie ma wracania do tego samego.
Za- Jakby, ale to są minimalne zmiany, jakby jeśli chodzi o Voltaika.
Dobra, już nie krzyczcie, dziękuję. Dobra, gdzie są buffy na casterów?
Mm, Idźmy na, na dół, może na supporta.
Valgemy. Więcej obrażeń, Valerii więcej obrażeń.
To są te same, co na zwykłych.
Dokładnie to samo, identycznie.
Hextouch, less, reduce, whatever.
Mm, co oni tu zmienili?
Że z less duration na reduce. I masz mniej lessa.
Super. O, Corrupting Ray dostał buffa. On był w tym momencie grany. Uuu, to jest ogromny nerf, bo to się grało nawet na małej ilości S A, żeby po prostu zachować więcej obrażeń.
Duży. Okej, ale na przykład ty nie dostajesz żadnego nerfa w swojej wersji. Są wszystko tak omięte w ciebie nerfy.
Jak to?
No bo ty nie grałeś tego, to jest Energy Leech na ataku chyba.
To jest gem, support.
Ale nie był do ataków tylko?
Nie, to jest buff, jeśli masz full energy shield w ogóle.
Okej. Okej.
Hextouch, okej, whatever. Chociaż pytanie, czy to nie jest nerf na Soul Eatera? Że specjalnie mieliś wyskrócony bardzo mocno, żeby był Spell Eater?
Wiem, wiem. Żeby dostawać, mi się wydaje, że jest.
Mi się też wydaje, że to będzie nerf. Rupture Support, nie pamiętam nawet, co to było. <laughs> To jest chyba overtime z krytów?
To nie było coś z bleeding, a to nie był bleeding jest poisoned, czy coś takiego?
Kryty bleeding? A to nie był kryty bleeding? Coś w tym stylu?
Nie wiem, może, ale to
Rupture, bo to, Rupture to była pasywka wcześniej na Raiderce bodajże.
Tak, a nie na Dead Eye'a?
Crit bleed, to on dostał trzydzieści, on, na D C, on dostał trzydzieści trzy procent obrażeń więcej w takim razie, bo masz jednego więcej staka, nie? To jest duży buff w ogóle, dwadzieścia procent faster.
Tak. To jest, wokół tego jest ciężko zagrać, z tego co pamiętam.
Pod bleeda. Mm, no bo duration musisz wyrobić.
Tak.
Ej, buff na tym. I to du- ej, kurde, to jest dużo.
U, duży, duży.
Spellslinger czyżby powrócił do łaski? O, o.
A tam z maną był dalej problem chyba.
Nie, to już trochę się pozmieniało, wiesz? Tam z obrażeniem był problem. Chieftain. Buff na S T R-ze.
No minimalny.
No, taki, no i na trzecie to jest jednak dużo.
Ale w sensie on sam z siebie nie dawał dużo.
Dłużej trwają duration. Assassin jest cały na YouTubie, jakby ktoś chciał, nie będziemy go czytali. Trickster dostał nerfy lekkie, to czytaliśmy na samym początku. Sabotażysta dostał większe cooldowny na Clockworku, czyli łatwiej jest wyrobić ostatni próg. Ile był ostatni próg? pięćdziesiąt...
Dwa?
Kurde, nie pamiętam już, ale to wygląda całkiem nieźle.
To zasłużone.
Elementalistka, ale to nie zmienia dużo.
Golemy.
To jest dalej bardzo, bardzo silna notka.
To jest silne, ale to było bardzo silne.
Bo dwa razy większy buff z Corpse Pact. Było kilka buildów, które z tego dobrze korzystały. Pamiętam, kiedyś.
V D chyba.
V D K można było grać, no. Okej, oni zbuffowali to, ale to dalej, to jest dalej niegrywalne. Mimo na Pathfindersa.
To z założenia jest po prostu.
Jest ciężki do utrzymania w ogóle, jakkolwiek.
No.
Aha, Bark skina zbuffowali na Workbenchu.
Barka, bar jakby <laughs> nikt nie gra.
Nie rozumiem. Okej, nie ma już Accuracy Masterki, no bo nie ma już Accuracy dla minionów. Okej, tu są same minion Accuracy, to tyle.
Ej, ale cedek dla minionów to jest bardzo mocny buff dla Holy Relica.
Ale co? Accuracy?
Y, C, nie, bo zamiast accuracy masz yy, ten, cooldown reduction dla nich teraz.
A, rzeczywiście. Dla Relika to jest bardzo silna rzecz.
I to jest bardzo dużo.
Ashkelar. Zmieni mu nazwę.
Zmiana typu. Nie, typu Wanda.
A, no tak, no okej.
No Goata.
Buff na Eclipsie. Ej, kurde. dwa do pięciu fire damage'u i na...
Śmieszne tylko, czy pytanie, czy, yy, nikt nigdy nie grał light, ten Light Radius Stackerem, nie memowo, więc cholera wie, jak tam liczby się wyciąga.
Nie wiem. Jest czapka jeszcze na Arię.
Jest.
Buff na Glorious Madnessach. I to duży. Będzie łatwiej to utrzymywać.
No Kora to whatever w sumie.
No tu więcej supresu dodali po prostu.
No ale tam masz tysiąc accuracy w sumie to jest tyle.
Tutaj zmieni bazę, tutaj zmieni bazę. Nebulis.
I to dużo zmian nerfi. Zmiany.
Ej, kurde, to jest tu, to jest bardzo silne.
Okej, to jest ciekawie. To mocno wygląda na mm, carry.
Ej, ale to, to wygląda zajebiście dobrze.
To na carry mocno wygląda, albo jakiś Aura Stackera, gdzie wyciągasz po dziewięćdziesiąt O R S-ów.
Na Aura Stackera dziewięćdziesiąt All R S-ów i tego.
No, to wygląda ciekawie.
I efekt infliktów, jak dostaniesz jakiś D D, to masz finalnie jakbyś miał dwa razy tyle D D z tego.
Abyss zmienił bazę. No tak, to, to jest bardzo silne. To po prostu pozmieniali bazę.
Ale spoko, bo Nebulis nie jest teraz tylko z Ubera przypadkiem.
I replika też zmieniona.
A to mi się podoba na przykład bardzo, Nebulis.
Oni to po prostu zmiany pozmieniali lekko. Nie ma additional projectile w Zerze.
Nebulis Uber Cortexa jest. No to fajnie, że dostał dobrą zmianę, bo imo to go może ożywić, przynajmniej na carry. Ale ostatnie jest ciekawe.
Sword of the Decay.
Whisper of Infinity. Mniej E S A, ale dalej działa z Forbidden Rite'em?
Po prostu zabrali mu S, to było raczej do przewidzenia. To mi...
No ale ja jestem bardziej zdziwiony, że z Forbidden Rite'em to działa tym nowym.
W jaki, jak to? Nie rozumiem.
No bo dalej możesz płacić S M, a masz C I-kę.
Ja wiem, że tak. Mhm. Dalej pod Mambę działa, to prawda. Pod Mambę to jest...
No dalej jest mega mocny.
Ja mogę nawet to wrzucić od razu w P O E i zobaczyć, jak to będzie wyglądało na, na max rollu. Bo ja dalej się zastanawiam, czy ja chcę zaczynać.
Mnie mocno ten Holy Relic zastanawia i przejście w Forbidden Rite.
Stracę na tym. O nie, sto siedemdziesiąt siedem Energy Shield na max rollu. Nie przeżyje tego ten build. Dalej bardzo silny. O, S Fear teraz obrażenie dla mnie, no to spoko.
Pytanie, jakie rolka? No bo to też ma znaczenie, jakbyś chciał grać linkowy hełm.
No niby tak, no ale Accuracy mi szukałeś, nie?
Znaczy na fi... Ale wcześniej grałeś Elemental Damage, a teraz możesz grać na fizycznym na przykład.
Zwiększyli crit chance na niektórych wandach, na niektórych zmniejszyli.
No to jest minimalny, minimalny buff, nerfy pod asasyna.
No dosłownie. Z-, ulepszyli crit chance na daggerach, jakby. To są takie zmiany czyste, nie wiem, pół procenta crit chance'u, to nikomu nic nie robi. To wygląda, jakby wrzucili patch noty, żeby wrzucić patch noty. <laughs> Dosłownie. Ruthless specific changes.
Albo whatever.
No.
To jest duży. To może na H C zabijać bardzo ludzi. Bo to jest dodatkowo as extra.
Nie, to, a to nie jest właśnie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Tu elemental damage scale with monster modifiers and map modifiers to grant physical damage gain as extra.
A, okej. Ja zrozumiem, że jak miał convert, to będą miał as extra, ale po prostu będą miał mniejszy impact.
No właśnie.
Okej, to na H C K bonus spoko.
To jest... No to early, to lepiej będzie się grało.
Spoko, bo takimi trochę gąbkami na pociski te...
Mhm, to bardzo spoko, bo to były długie walki, tak, tak po prostu długie walki. Z bardzo znerfili coś, co to strasznie mocno biło.
To też spoko, bo...
Te Volatile na tych siedemnastkach to był tak niegrywalny mod.
I to było tak irytujące.
Okej, super, jak masz ten taki złoty, że nie możesz go bić, to teraz to będzie znikać.
Tak.
I Vibrant Gargoyles, nie mam pojęcia, co to jest zupełnie. Co mamy u Kiraczka? Abyss, Ambush, Anarchy, Domination, Haste, Legion, Settlersy, Torment, Breach został wywalony. Mamy pięć additional Smuggler cache na mapie.
Bardzo w ogóle wywali ten, mi się wydaje, abysowych uników, bo ludzie nie będą farmić dla hordów.
Kinetic Rain jest po Nessie. Jak wchodzisz do... To jest na dwunasty level skill. Ej, to jest spoko.
Potem jak to ma liczbę early.
I Fusillade też. Wszystkie te supporty są dość szybko.
Pierwszy, drugi, maksymalnie dwudziesty ósmy level.
No tak, no to dwa osiem też końcówka, nie? Można wyłączyć pauzowanie gry, ale speedrunnerom zrobili dobrze. No to z altem, że można używać auga, to jest huge. To też już wiedzieliśmy, że możemy kilka skill levelować, rok w mieście można... No, ale to są takie zmiany, które już były. I bugfixy, no ale bugfixów to nie będziemy czytać, nigdy nie czytamy bugfixów.
Nie patch notes Ogólnie.
Ej, to było zajebiście krótkie, to były trzydzieści cztery minuty.
Jakby spodziewałem się więcej, ale ogólnie fajne.
Wiesz co? No jest... No w sumie zrobię streszczenie tego sobie i tak, bo jest tu kilka takich huge nerfów, typu F O S, nerf na supresie, jest tam kilka takich rzeczy.
Nie no, jest nerf na Eferala, ale tylko nie bezpośredni.
Dlaczego?
No bo straciłeś tam Energy Leecha, straciłeś z Ascendencji. Jak zbierzesz to po trochu, to trochę tam stracisz. To dalej jest mocne, ale nie...
No tak, nie masz też... Straciłeś obrażenia z Energy Leecha, to było dość dużo. To było more damage'u. No tak, tak, ale no dobra, w zależności jak długo jesteś na fullu tym. Tak, dużo teorii craftingu na pewno będzie, jak pokażą te klasy, bo to będzie na pewno duża zmiana i dużo rozkmin. Ale patch noty krót...
Ale brakuje trochę takich, nie wiem, ruszenia sterów więcej, jakieś buffy defensywne czy coś.
No właśnie, nie ruszyli casterów, no to jest ciekawe.
Casterów.
A mieli ruszyć, a mieli ruszyć. Właśnie, pytanie jeszcze, jakie będą, no, czy będą jakieś zmiany w ogóle.
I właśnie pytanie, co na dniach dodadzą.
Nie no, kilka, kilka buildów zabili, no jeszcze Bama dostała tak po dupie, że uff.
Ale dziwne w sumie z tą Bamą, że tak bardzo jak ruszyli Bama, nie ruszyli E E.
To co, kończymy. Ja ci, Kubuś, dziękuję za wspólne czytanie patch note'ów.
Ja dziękuję wszystkim na YouTubie.
Skrót z tego będzie, jak mówiłem, to będzie raczej krótki, krótki skrót. I tyle. To do zobaczenia. Pa, pa, pa.